Witam Państwa <clears throat> bardzo ciepło i serdecznie oczywiście. Słuchajcie, ja dzisiaj sobie pozwolę nagrywać dubeltowo. Jeden mikrofon, który tam mi wisi do góry, bo ostatnio się denerwuję na ten przekaz dźwiękowy, a drugi mam bezprzewodowy, który podpiąłem sobie tutaj pod takie urządzenie do nagrywania dźwięku. Ale dzisiaj, słuchajcie, będzie również o dźwięku, <clears throat> bo było nie było, radiostacje, słuchajcie, wymagały tego, żeby ten dźwięk przenosić, tak? Ostatnio byliśmy na małej, króciutkiej wycieczce w okolicach narodzin, że tak powiem, Betlejem, <clears throat> cyfrowego Betlejem, a tak naprawdę miejsce, gdzie urodził się Alan Turing. I powiem wam, że gdyby wszystko tu opowiedzieć, co ostatnio przeglądałem i przypominałem sobie, a także dowiadywałem się nowych rzeczy, to chyba by trzeba było troszeczkę z tym przegiąć i pewnie to nagranie trwałoby kilkanaście godzin i wszyscy by umarli, że tak powiem, z nudów, łącznie ze mną. Może bym zasnął, dlatego słuchajcie, kaweczka. Ach, bardzo dobra kawa. No właśnie. A co tu robi ta osoba, która bardzo ładnie wygląda, muszę wam powiedzieć. O, teraz jeszcze może inną. I jeszcze może inną. Może włączymy sobie playa. Zobaczymy, czy to będzie się tam zmieniać, czy nie. Zmienia się, czy się nie zmienia.
Coś chyba się, tak powiem, w tym... O, zmienia się chyba. Chyba teraz, o, ruszyło. Co chwila aktualizację z tego oprogramowania, a ja używam OBS-u, tak? Takiego programu, który jest bardzo ciekawy i polecam wszystkim, jak macie jakieś swoje kanały tam, czy cokolwiek robicie, jakieś prezentacje, to warto, warto. Chyba się zatrzymało znowu. <laughs> Muszę w opcjach tam, ale dobrze, niech zostanie ta fotografia, bo jak byliśmy na tym spacerku tam Maida Vale, tak, w miejscu, gdzie urodził się tutaj, że tak powiem, współtwórca, tak powiem, bo nie jedyny współtwórca tych narzędzi, z których dzisiaj możemy sobie tu korzystać. To powiedziałem właśnie, że jedno takie narzędzie sobie wykorzystuję i skłamałem, bo tych narzędzi jest więcej, bo tu jest właśnie przykład drugiego narzędzia. Dzięki tekstowi, które wypluła mi, że tak powiem, ChatGPT i stworzy tam dla mnie, można powiedzieć, opowiadanie takie, może to będzie wiele tomów, zobaczę, jak się nie znudzę. Ostatnio, gdy patrzyłem na to, co dzieje się na świecie i tak patrząc z boku na to wszystko, to mówię, w zasadzie okres, że tak powiem, istnienia naszej tu współczesnej cywilizacji to jest jedno wielkie pasmo podbojów i walki o przetrwanie, a także walki o surowce i wpływy. No i nic się tutaj nam, słuchajcie, na tej planecie naszej nie zmienia, jest to do dzisiaj. A ja pomyślałem sobie, skoro niektórzy ludzie myślą trochę do przodu, a nie do tyłu, bo historię trzeba oczywiście patrzeć i dzisiaj właśnie to robimy, ale spójrzmy do przodu i zobaczymy, co to urządzenie, które powstało w wyniku właśnie, no można powiedzieć już ponad od 100 lat, tak, pojawił się człowiek, który, a tak naprawdę <clears throat> byli też inni, którzy już wcześniej zaczęli myśleć o czymś takim, jak to już tam w proroctwach nawet jest, żeby stworzyć sobie jakiś rodzaj sztucznego człowieka, tak? Bo to i golem, i inne historie. Może kiedyś warto by było też jakby się pochylić i wyszukać takie ciekawe informacje, a może właśnie ChatGPT mi wyszukaj. Być może zrobię to Któregoś tam razu. Ale patrząc na to i zastanawiając się, o co tak naprawdę tutaj chodzi w tej chwili na tym świecie, o te wszystkie dziwne rzeczy, które się wydarzają, to pomyślałem sobie, a może by tak właśnie tego czata GPT zatrudnić i niech stworzy coś, co dopiero się wydarzy, tak? Czyli jakiś rodzaj proroctwa, bo jak patrzymy sobie na właśnie też historię, to wielu pisarzy, którzy byli pisarzami science fiction, bądź tworzyli jakieś właśnie powieści, które wychodziły z ich jakichś no, tej abstrakcyjnego myślenia i fantazji, no i powstawały koncepcje jakichś zdarzeń, pojazdów, tak, urządzeń i tak dalej. Tutaj słynny kapitan Nemo, tak, 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. No i co? Mamy to dzisiaj, tak? Kiedyś była to fantazja, a dzisiaj to już jest no, stara, stara rzeczywistość, że tak powiem. No i właśnie przeglądałem sobie kwestię właśnie tych możliwości, co by można było zrobić, aby no, zmieniły się tutaj na tej naszej planecie no, te zapędy do przejmowania, niszczenia, mordowania i aby ta planeta no, była mlekiem i miodem płynąca. No i prawdopodobnie za wszystkim stoi no, jedna kwestia. Kwestia, która jest związana z energią. Bo ktoś po prostu chce mieć nad tą energią pieczę, o tak ładnie powiem. W przypadku, gdyby udało nam się taką energię, jak przysłowiowy Prometeusz, który dał nam ogień, wytworzyć i byłaby ona ogólnie dostępna dla wszystkich, to jestem ciekaw, czy starczyłoby to do tego, żeby położyć tą broń, odłożyć broń i zająć się rozwojem ludzkości, cywilizacji. I abyśmy mogli no, nie wstydzić się tego, co w tej chwili oglądamy, tak, na świecie. Czy to też wynikałoby również z tego, że no, niektórzy musieliby zmienić swoje postępowanie albo po prostu stąd odejść? Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Natomiast Patrzyłem sobie, jakie są możliwości, bo w tej chwili mówi się o tym tak zwanym Zielonym Ładzie. Powstają, można powiedzieć, czyste energie, tak? Mamy elektrownie wiatrowe, mamy fotowoltaikę, która tam dzisiaj podglądam sobie, tak powiem, jak tam w Polsce to się dzieje, bo widzę, że Polska jest takim krajem, który bardzo szybko się rozwija w tym kierunku i są tam różne regulacje. Jest parę fajnych kanałów, gdzie można posłuchać o osób, które jakby w tym siedzą głęboko, bo mają swoje instalacje fotowoltaiczne, wręcz prawie że farmy, do tego trackery i różne rzeczy. A mnie akurat te techniczne rzeczy interesują, także sobie tam po cichutku podsłuchuję, co tam równolatkowie nawet i młodsze osoby myślą na temat właśnie tego czegoś, czym jest no właśnie to coś, co jest potrzebne nam do życia, niezbędne. Energia, zwłaszcza energia elektryczna, jest jednym z najważniejszych czynników, żeby ta nasza cywilizacja funkcjonowała. No a z tym wiąże się, z wytworem tej energii, to wiąże się wiele <laughs> różnych rzeczy. No, kwestia paliw kopalnych, tutaj źródeł odnawialnych to jest jedna sprawa, no ale popatrzymy sobie, słuchajcie, na przyszłość. No i już są próby w wielu państwach prowadzone nad tym, żeby odpalić, można powiedzieć, energię jak słońce, tak? Kiedyś robiłem kilka audycji w najmniejszej telewizji na świecie jeszcze i pokazywałem wam, jak niektóre państwa próbują zapalić gwiazdę, tak, taką małą, no i czerpać jakby z niej energię. Ale o tym za bardzo dzisiaj <laughs> nie chcę mówić. W każdym bądź razie, no, taką jedną z technologii przyszłości właśnie ma być wydobycie i pozyskiwanie helu 3, tak? Helu 3, którego na świecie jest no niewielka ilość. Z tego co wiem, to nawet w Polsce występuje. Natomiast bardzo, bardzo wielka ilość jest tego helu 3, to jest taka odmiana alotropowa helu. Na naszym tutaj łysym, który sobie nam tu świeci czasami. Ale no cóż, Żeby go pozyskać, to trzeba tam polecieć, wykopać to z tego regolitu, tak, czyli z tego gruntu księżycowego, przetworzyć, tak, napakować w zbiornik jakiś i wysłać to z powrotem na Ziemię. Takie pomysły są. No cóż, zobaczymy, czy jaki będzie postęp, czy właśnie być może pomoże przy tym no właśnie sztuczna inteligencja, między innymi te wszelkiego typu właśnie algorytmy, które będą no, pracować, można powiedzieć, za człowieka, tak? No i w związku z tym właśnie pomyślałem sobie, skoro no, Księżyc byłby w naszym zasięgu, gdyby się udało tam, powiedzmy, takie kopalnie, nazwijmy to odkrywkowe, tak, stworzyć i pracowałyby tam być może nie ludzie, a maszyny na przykład, które byłyby wyposażone właśnie w sztuczną inteligencję, to mogłoby to być jakieś rozwiązanie dla cywilizacji jako takiej. No ale wiecie, nasza cywilizacja jest podzielona jak torcik <clears throat> na różne wpływy. No tu kilka właśnie państw no, aspiruje do tego, żeby na ten księżyc tam się udać i no, wyszarpnąć, co tam jest. Natomiast to jest tylko księżyc, słuchajcie, a mamy cały wszechświat. Mamy nieskończony kosmos i tam ile jest tego wszystkiego. No i w związku z tym myślałem sobie, że <clears throat> może tak daleko nie lecieć, ale polecieć chociaż naszego układu słonecznego trochę dalej. No i tutaj właśnie w mojej głowie powstał pomysł stworzenia właśnie takiej powieści, nazwijmy to. I niech to zrobi sztuczna inteligencja i niech powie nam, jak to może wyglądać i jakie mogą być tego skutki. O. No i powiem wam, jestem zaskoczony. Dzisiaj niestety nie opublikuję wam tego, bo to na razie powstaje. Myślę, że będzie się to rozwijać, ale może za jakiś czas, żeby tutaj za dużo wam nie zamarudzić, za jakiś czas postaram się taki rąbka tajemnicy uchylić i No zobaczymy, jak wy to odbierzecie. Ale to tyle, jeśli chodzi właśnie o tą tutaj piękną postać, która, zobaczcie, sztuczna inteligencja najpierw stworzyła, tak powiem, tekst, a ja z tekstu, który ta sztuczna inteligencja stworzyła, kazałem jej stworzyć no, wizerunek. I tak, jak wam to pokazywałem, trzy wizerunki, które właśnie ta maszynka nam tutaj przetworzyła. I nawet powstały, że tak powiem, postacie, które mają swoje imiona i nazwiska. Tu nawet widzicie numer 33 na pagonie, tak, prawie że. Ale nie zdradzę więcej, bo myślę, że kiepsko się czyta książkę, a być może będzie to forma jakiegoś audiobooka, bo nad tym właśnie dzisiaj ciężko pracowałem. Na razie mi się nie udało rozwiązać pewnego problemu, ale może się uda. A jeżeli nie uda się w formie audiobooka, to na pewno w jakimś tam PDF-ie to wypuszczę. Ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze. Myślę, że w przyszłym roku. Ale wrócę teraz, słuchajcie, do tej mojej wizyty i do Bletchley i nie tylko, bo wszystko to jest powiązane właśnie. Alan Turing, Bletchley, no i Polska przede wszystkim, jakby to powiedzieć, polski udział, w zasadzie olbrzymi udział Polaków w powstaniu właśnie no, pierwszych komputerów, można powiedzieć, które były jednocześnie maszynami deszyfrującymi. A tak a propos, zobaczcie, kto w tym roku dostał Nagrodę Nobla z fizyki. Tak, tak. <clears throat> Osoba, która związana jest ze sztuczną inteligencją, tak, tworzeniem sztucznej inteligencji, która urodziła się również w Londynie, żeby było śmieszniej. Kawałeczek tam na południe ode mnie, w bardzo pięknej dzielnicy. Wszyscy na pewno znacie tą dzielnicę, zwłaszcza że mamy, no co prawda już nie pierwszą rakietę, ale drugą rakietę w tej chwili. Tak, na Wimbledonie urodził się, tak powiem, laureat tegorocznej Nagrody Nobla z fizyki. Są już, tak powiem, filmy z nim. Nie będę zdradzał na jakim kanale, ale polskie kanały już, można powiedzieć, zrobiły z tym panem wywiad.
taką konferencję generalną z tymi noblistami. Natomiast co do tych noblistów, to zwłaszcza pokojowych, to <clears throat> nie dyskutujmy już w tej chwili na ten temat. Natomiast w kwestiach właśnie tego noblisty z fizyki, tak, no również jest kimś takim, kto dostał, no, można powiedzieć, taką odmianę Nobla, ale to był Nobel dla właśnie za udział w sztucznej inteligencji jako takiej, czyli nagrodę Alana Turinga, która w tej chwili wynosi milion chyba dolarów, o ile się nie mylę. No i jedynym fundatorem, który w tej chwili jest tej nagrody, to jest nie kto inny jak nasz wujek Google tutaj, a ta osoba, która dostała tą nagrodę i Nobla tegorocznego, oczywiście pracowała wcześniej dla Google'a, no i jeszcze wcześniej była kimś takim, kto miał swoją firmę, ale właśnie związaną właśnie z tym kierunkiem, no ale <laughs> jak to bywa, dostał propozycję nie do odrzucenia i tą firmę sprzedał, ale zatrudnił się oczywiście w Google. Nie chcę też wchodzić dzisiaj w te kwestie, dlaczego tak się dzieje i dlaczego przechwytywane są praktycznie wszystkie firmy, bo nie chcę mieć zdjętego tego filmu, ale powiem wam tak, w następnej części tego, można powiedzieć, Betlejem Sztucznej Inteligencji, Betlejem AI, skupię się na tym naszym polskim wątku, bo jest warty uwagi, ponieważ wszyscy na pewno słyszeliście o Enigmie, prawda? Tak. No i udziale Polaków w tych kwestiach, ale ostatnio gruchnęła taka bardzo ciekawa informacja. Otóż w okolicach Gdańska, na takiej małej wyspie, można powiedzieć, Właśnie po prawie 80 latach odkryto zniszczoną, co prawda, Enigmę i została, tak powiem, tam nie tak jak w Smoleńsku, ale <clears throat> dokładnie przeczesana ziemia w tym miejscu, gdzie prawdopodobnie Niemcy właśnie zniszczyli jeden z modeli tej maszyny. Ja tą maszynę widziałem tutaj już kilka razy w Muzeum Wojny, także z bliska mogłem sobie zobaczyć, jak to wygląda. A tam nasi odkrywcy, Laterba się nazywa chyba, o ile się nie mylę, tam na kanale Laterby jest całe taki zapis wideo, jak oni to zrobili i co zostało odkryte. A być może jeszcze jakieś nowości dojdą. No i mówię o tej Enigmie, wszyscy tak się jarają, o tak powiem kolokwialnie, ale czy ktoś z was słyszał takie pojęcie jak polska maszyna szyfrująca? Lacida, tak się nazywała. Skrót od dwóch pierwszych liter nazwisk twórców, a jeszcze bardziej w skrócie to ta maszyna nazywa się LCD. I niestety, ale nie zachowała się żaden egzemplarz do dnia dzisiejszego, a może gdzieś jest. I jak tu wiem, że są też osoby, które szukają wykrywaczem właśnie metalu, no to byłbym szczęśliwy, gdyby komuś się udało taką maszynę gdzieś znaleźć, bo no, byłby to ewenement, tak, na skalę światową. Tych enigm jest sporo, sporo kosztują też. Zastanawiam się, jaka byłaby kwota, gdyby tą maszynę naszą polską odkryto i wystawiono gdzieś na aukcji, jak Bonham tutaj, tak, bo ostatnio kiedyś pokazywałem wam taki model aparatu fotograficznego, który został sprzedany Bonham, który był właśnie podczas misji Apollo 11 wykorzystywany i do uwiecznienia, słuchajcie, tych słynnych beatlesowskich kroków przez pasy na Abbey Road, tak, tu w pobliżu, gdzie mieszkam. I tak pomyślałem sobie właśnie, dlaczego Betlejem tutaj AI, bo być może za jakiś czas, jak to by ktoś rozpropagował, ludzie zaczną tam też przyjeżdżać pod tą uliczkę, pod dom, gdzie urodził się Nasz bohater tutaj brytyjski, nazwijmy to, który no, skończył no, marnie, muszę powiedzieć, ponieważ w tamtych czasach, w latach 50. i 40., bycie osobą o odmiennej orientacji seksualnej było karane więzieniem. No i niestety nasz bohater no taki się urodził. Ja tutaj nie oceniam nikogo. No był odmiennej orientacji i został przyłapany na tym i zmuszono go, dano mu wybór, albo pójdziesz siedzieć, albo kastracja chemiczna. No i wybrał tą drugą opcję i później w wyniku tego no, zaburzeń jakichś, najprawdopodobniej, bo jest kilka wersji, popełnił samobójstwo. I dopiero w 2009 pośmiertnie został przeproszony, a to był 50 tam któryś rok chyba, siódmy, o ile się nie mylę. Pośmiertnie został przeproszony przez premiera Wielkiej Brytanii, chyba Browna, a w 2013 jakby zrehabilitowany przez chyba rodzinę królewską, czy przez sąd. To muszę gdzieś tam doczytać jeszcze. No i widzicie, tak to jest z bohaterami, których już nie ma. Dzisiaj wajcha przestawiona w drugą stronę. Dzisiaj byłby, gdyby żył jeszcze, tak? No, to by mógłby jeszcze żyć, moi państwo, mógłby jeszcze żyć. Ale taki mamy świat po prostu. Świat z jednej strony nietolerancyjny, a z drugiej strony jeszcze bardziej nietolerancyjny. Myślę, że to tyle. 25 minut starczy, słuchajcie, i no co, myślę, że jeszcze przed świętami może z dwa filmy, jak zdążę. Do następnego razu, cześć.